Cześć, witajcie, z tej strony Marek. Przed nami, tak jak zapewne poznajecie, Volkswagen Passat, wersja kombi, silnik jak żeby inaczej, 1.9 turbo diesel, pewnie wielu osobom znany. Nie tracimy zatem czasu, przechodzimy od razu do prezentacji tego modelu. Mam zamiar pokazać sylwetkę z każdej strony. Otworzymy wnętrze, otworzymy bagażnik, zobaczymy kanapy, zobaczymy wykończenia. Włączymy silnik. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. Standardowy kluczyk do tej wersji, do tego samochodu. Otwieramy samochód. Bardzo ładna, chromowana obwódka, otoczka okien, szyb. Ładny granatowy metalik, relingi na dachu. Drzwi otwierają się w ten sposób, bardzo szeroko, bardzo łatwy dostęp do kabiny. Siedzenia pokryte zwykłym materiałem szytym, poduszki powietrzne z boku, regulacja zagłówków, oczywiście sterowanie fotelem od przodu do tyłu, wysokość, nachylenie oparcia. Zamykamy drzwi, zegary, system nawigacyjny Volkswagen, radio CD, bardzo ładnie wygląda, ogrzewanie siedzeń, podgrzewanie siedzeń, system ESP, Klimatronic, wersja z automatyczną skrzynią biegów, bardzo wygodne siedzenia, siedzi mi się naprawdę bardzo wygodnie, podświetlenie.
Bardzo ładne elementy chromowane do otwierania drzwi. Pełna regulacja, pełna automatyka szyb, przód, tył, zamknięcie, regulacja świateł, nawiewów, kierownica bardzo wygodna. W takim razie włączmy, uruchommy silnik, system audio. Bardzo fajnie, bardzo ładna jakość dźwięku. Wyłączę na razie, żeby nam nie przeszkadzało. Troszeczkę zmniejszymy klimatyzację. Damy troszkę cieplej. W takim razie włączamy samochód. Wyłączyłem póki co działanie klimatronika. Schowek. Bardzo fajny, pomiestny schowek. Poduszka powietrzna pasażera, poduszka powietrzna kierowcy, kierownicy oczywiście. Tak pracuje silnik. Zobaczcie. Włączymy światła. Włączyłem światła przeciwmgielne i zaraz zobaczymy, jak samochód prezentuje się od przodu. Otwieram klapę silnika. Zobaczymy, jak wygląda silnik.
Bardzo ładny, prezentuje się. Światła soczewkowe. Turbo diesel 1.9. 1.9 turbo diesel. Bardzo ładnie pracuje, równiutko. 1.9 turbo diesel silnik. Zamykamy. Wyłączam już działanie. Wyłączyłem silnik. Zobaczmy jeszcze bagażnik, zobaczmy. Bagażnik otwarty. Ale już widząc z zewnątrz, jest to samochód bardzo pomiestny. Szeroko otwierające się drzwi, tylna klapa, bagażnik bardzo duży, schowki z prawej strony, schowki z lewej strony, dodatkowe gniazda energii. Tak salon wygląda z tyłu. Usiądę jeszcze na tylnej kanapie, sprawdzimy, jak tam się siedzi. Tylnia kanapa prezentuje się o tak. Materiał, zwykły materiał pokrywający tylnią kanapę. Bardzo przestronnie tu jest. Nie wiem, czy kamera odda, ile tutaj naprawdę jest miejsca. Usiądę ja. Jestem osobą dosyć wysoką, 184 cm i siedzi mi się naprawdę wygodnie. Popielniczka, popielniczka, schowki na różne rzeczy, głośniki w drzwiach elektrycznie sterowane, szyby.
Bardzo ładne wnętrze. Tak wygląda wnętrze samochodu. Widok z tylnej kanapy. W ten oto sposób prezentacja samochodu Volkswagen Passat wersja kombi dobiega końca. Ostatnie ujęcia kamerą. Zobaczcie sami. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że podobała się Wam ta prezentacja. Zapraszam Was na następną prezentację. Trzymajcie się. Cześć.